Dzisiaj jest Wielka Niedziela, kwiecień dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Jest to informacja prywatna do pana papieża w Świętym Mieście, Watykan, Rzym. Powtarzam jeszcze raz, jest to wiadomość prywatna do pana papieża Franciszka w Rzymie, w Watykanie. Dzisiaj jest Wielkanoc, niedziela, jutro będzie lany poniedziałek, dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Mam nadzieję, że tutaj dobrze wybrałem miejsce, aby przekazać tą wiadomość. Drogi panie papieżu Franciszku, doszło do tego, że wyjątkowa grzeszna organizacja obecnie, która się nazywa Państwo Polskie, oraz druga taka bardzo wpływowa organizacja grzeszna, czyli grzeszników, która się nazywa Parszywa Zmiana. Wiadomo już z samej nazwy, jak jest parszywa zmiana, to wiadomo, że ona nie może być dobra. No bo sama nazwa mówi, że ona jest parszywa zmiana. To doszło do tego, że ci grzesznicy z parszywej zmiany chcą mnie pojmać i wtrącić do psychiatryka na całą wieczność oraz do y, aresztu tymczasowego we Wrocławiu w Polsce, y, też na całą wieczność. Przynajmniej takie były y, dokumenty na początku, że to było na całą wieczność, czyli na pobyt bezterminowy. W związku z tym nie mógłbym pogłębiać swojej wiary, modlić się do Boga, korzystać z wielu różnych posług religijno-modlitewnych, z różnych ofert religijno-modlitewnych i tak dalej. Więc no, nie życzę sobie tego, aby jakaś grzeszna organizacja, gdzie jest wielu grzeszników i przestępców, którzy uwzięli się, żeby czyhać na moje życie i i pozbawić mnie wolności. A teraz, jak jestem świadomy i wolny, mogę korzystać z moich praw i kultywować moją wiarę i religię. Więc gdyby szacowny pan papież coś zrobił w tej sprawie, to byłoby dobrze, więc prosiłbym niniejszym o pomoc pana papieża Franciszka w świętym mieście Rzymie, w Watykanie. To dla pana papieża jest bardzo prosty, dobry uczynek, aby wykonać. Wziąć telefon, zadzwonić do tej Polski, zadzwonić do tego Wrocławia, do jakiegoś biskupa, czy ktoś tam po prostu jest, i ogarnąć sprawę, postawić ich na baczność tam w tym Wrocławiu, i żeby no tak się dziwnie wszystko ułożyło, aby różne organizacje przestępcze, mafijne i mordercze, które mają złe zamiary, na przykład wobec mnie i nie tylko wobec mnie, aby się odczepiły raz na zawsze i poniosły wszelką odpowiedzialność, na którą zasługują, i wszelkie kary. Na, na przykład tak sobie tutaj z moimi doradcami zagranicznymi pomyśleliśmy, że jakby się udało do piekła wsadzić te wszystkie istoty, które są odpowiedzialne za to, że państwo polskie nęka mnie uporczywie już ponad pięć i pół roku i chce mnie pozbawić wolności, mimo że jestem żywym człowiekiem. A oni nie mają kwitów na to i nie mają dowodów, a jednak no, nękają mnie uporczywie, więc to jest grzechem. Więc czy można wsadzić ich do piekła? Po prostu, szacowny panie papieżu, czy można ich tak od razu do piekła, bo szkoda czasu na, na czyściec. Po co ich wszystkich do, do czyśćca pakować, skoro można do piekła ich wpakować i jeszcze no, ten palnik tam odkręcić zawór na cały regulator, żeby szybciej zrozumieli swoje uczynki. Ale tutaj jest, szacowny panie papieżu, taka sprawa, że tam jest jeden super grzesznik. Super grzesznik grzechów ciężkich, bardzo wiele grzechów ciężkich ten skundlony, parszywy bandyta europejski popełnił. Magdalena Druzgała Szczepanik Kaliszewska, Lat około pięćdziesiąt cztery. Ona nosi okulary. Jest pracownikiem już dziesięcioletnim przestępczej i grzesznej, wyjątkowo grzesznej organizacji pod nazwą Sąd Rejonowy Wrocław Krzyki Wydział Pierwszy Cywilny. Zapewniam szacownego pana papieża, że jest to wyjątkowo grzeszna i przestępcza organizacja, że, że bardzo wiele grzechów ta organizacja popełniła i zasługuje, żeby wszystkich ich do piekła wsadzić, ukarać surowo raz na zawsze i żeby już to się więcej nie powtórzyło, szacowny panie papieżu. Więc powtarzam także, Jarosław Kaczyński jest grzesznikiem, ten z Żoliborza, ten, on ma chyba krokodyla w domu, nie wiem, psa, krokodyla albo żyrafę ma w domu, nieważne. To jest super grzesznik odpowiedzialny za to. Dalej w linii służbowej jest yy, Zbigniew Ziobro. Jest to super grzesznik, który do tego doprowadził. I na samym końcu gdzieś tam we Wrocławiu, ale być może to jest najważniejszy super grzesznik, akurat dotyczy to tej sytuacji, yy, Magdalena Druzgała-Szczepanik-Kaliszewska. Ona pochodzi z okolic Dzierżoniowa. Dzierżoniów Śląski, Bielawa Pieszyce to na Dolnym Śląsku. Tam obok Kamieniec Ząbkowicki jest, Kamieniec Ząbkowicki, jak się jedzie z Wrocławia w kierunku granicy czeskiej. Więc ten skundlony, parszywy supergrzesznik międzygalaktyczny jest za to wszystko odpowiedzialny i dlatego byłoby fajnie od razu wciepać ją do piekła. Od razu. Więc Magdalena Kaliszewska, Druzgała-Szczepanik, od razu ją do piekła, panie papieżu, i sprawa załatwiona. Więc byłoby fajnie uwolnić mnie od tego, żeby ci grzesznicy z państwa polskiego nękali mnie uporczywie. Yy, już yy, szósty rok to idzie, więc szacowny panie papieżu, proszę to jakoś załatwić. Yy, z góry dziękuję, polecam się ku pamięci. Do